Rosyjskie siły zbrojne przetestowały hipersoniczny pocisk manewrujący Cyrkon, poinformował w rozmowie z Władimirem Putinem szef Sztabu Generalnego Walerij Gierasimow. Do wystrzelenia pocisku doszło z okrętu na Morzu Białym. Maksymalna wysokość lotu sięgnęła dwudziestu ośmiu kilometrów, a jego czas wyniósł cztery i pół minuty. Władimir Putin określił udany test wielkim wydarzeniem nie tylko w życiu sił zbrojnych, ale i całego kraju. Prezydent Rosji dodał, że wyposażenie sił zbrojnych w broń, która jego zdaniem nie ma odpowiedników na świecie, zapewnia państwu zdolności obronne na długie lata. Hipersoniczny pocisk Cyrkon po zakończeniu testów ma w latach dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym znaleźć się na wyposażeniu rosyjskiej marynarki wojennej, na okrętach podwodnych i nawodnych. Putin, który obchodzi w środę swoje sześćdziesiąte ósme urodziny, wspomniał w przeszłości o pracach nad analogicznym pociskiem wystrzeliwanym z lądu. No cóż, Władimir Putin musi sobie jakoś podbić ego, bo niedawno przecież było mu nie do śmiechu, ale o niepowodzeniach Władka mówiliśmy na naszym głównym kanale, na przykład o w tym filmie, który widać teraz na ekranie. Kliknij, żeby dowiedzieć się, o co chodzi i koniecznie wciśnij przycisk subskrybuj, jeśli nadal tego nie robisz. Do usłyszenia!